Cześć, to ja, Mateusz, zostawcie 4 łapki w górę. To będą dalsze odcinki z modów pobierania gier za darmo albo modów. I musicie wpisać, co musicie sobie na OLX, na Google'ach wpisać Happy Moda i go zainstalujecie. To musicie z internetem sobie, otwiera wam się i wchodzicie na gry, no to i wpisujecie mi Minecraft i pierwszy u góry ten i macie za darmo Minecrafta. I później jak go pobierzecie, to sobie wyświetli wam i tutaj klikacie i on już się wam pobiera. Jak naklikniecie z powrotem, to będzie to pauza. Ja nie chcę go, to zrobię na pauzę, później go skasuję. Bo ja już mam jednego, to mi niepotrzebny drugi. To by było na tyle z tego odcinka. Na razie. Zostawcie tylko 4 łapki w górę i do następnego odcinka.